Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, filmie z serii Na makiecie. Ponownie skład PKP Intercity, bardzo fajne zdjęcie. Pomysł uzyskałem, już nawet w tej chwili nawet nie wiem gdzie, gdzieś w linkach miałem zapisane, od kolegi o bardzo skromnym, ale za to wymownym niku, miłośnik EU07 4E 303 oraz inne lokomotywy PKP. No cóż, można mieć na imię Julek albo Adam, a można też i tak. Co my tu mamy? Samo zdjęcie pochodzi z forum modelarskiego, zamieszczone na forum modelarskim w wątku realistyczne zestawienie pociągów pasażerskich z epoki czwartej i piątej, jak widzicie po linku na drugiej stronie. I mamy tu lokomotywę EU07 w malowaniu PKP Intercity i 4 wagony, w niemalże każdy inny w różnym malowaniu. Lokomotywa, której model dokładnie tej lokomotywy wydała firma piko EU07 342, to znakomicie ułatwia tutaj zestawienie tego składu, a za nią 4 wagony. I te wagony to wagon zielono-kremowy drugiej klasy, wagon w malowaniu TLK drugiej klasy, też ewidentnie 111A, wagon 112A, tutaj to logo strumienką, tu widać i tu też widać, raczej z gładkim dachem i z żółtym pasem. No i dalej znowu wagon drugiej klasy w malowaniu TLK, przy czym wydaje mi się, że znowu to będzie wagon 111A, ale pewności nie ma. Raczej to nie będzie Bautzen, ale pewności nie ma. No teraz co do modeli. Patrzę na to zdjęcie i zwykle jak się przygotowuję do filmów, to robię sobie notatki, po prostu przy makiecie nie mam, w komórce mi się nie chce grzebać, bo to ani wygodne, ani przyjemne, żeby przeglądać zdjęcia, które przeskakują przy przewracaniu telefonem raz w jedną, raz w drugą, wątek gdzieś tam ucieka, więc robię sobie kartki, na notatkę wynotowuję, jakie modele mam użyć i z taką kartką schodzę na dół. No i kurczę, pech się trafił, już nie będę zmieniał tutaj filmu, nakręciłem mnóstwo scen, a teraz dopiero dogrywam ten materiał.
Pech się zdarzył, że nie zanotowałem sobie dokładnie tego malowania, tylko napisałem dwójka Robo. Albo sobie źle napisałem, albo nie donotowałem. W każdym bądź razie na filmie zamiast pierwszego wagonu zielonokromowego zobaczycie zupełnie inny wagon. Bardzo Was za to przepraszam, ale już szczerze mówiąc, skoro nakręciłem tyle scen, skoro nakręciłem również scenę z omówieniem składu, to zwyczajnie nie chcę wyrzucać tego do kosza. Szkoda mi tego materiału, więc taki materiał zobaczycie także z innym pierwszym wagonem za lokomotywą. Cała reszta, jeśli chodzi o ten wagon i o ten, to ok. Będą użyte odpowiednie modele, natomiast jeśli chodzi o wagon ostatni, no to nie do końca. Dlaczego? Z bardzo prostej przyczyny, z tej, że na chwilę obecną nie ma jeszcze, jest tylko jeden model wydany polskiego Y w malowaniu, drugiej klasy w malowaniu TLK Y w sensie 111A, nie 2. Nie ma jeszcze kolejnego numeru inwentarzowego, ja mam tylko Bautzen Tilliga i taki jest użyty. Także no, co do ostatniego wagonu, to jeszcze taki mus, żeby tak używać, a pierwszy no to po prostu zwyczajnie skrewiłem gdzieś tam z notatkami. No dobra, tyle. Najwyżej mnie ukrzyżujecie, trudno, przeżyję to. To ja już tu kończę tą przedmowę. Zapraszam do obejrzenia filmu. I jeszcze muszę dokręcić malutki komentarz. Otóż jak wczytywałem się w wątek, który jest, w którym to zdjęcie zostało zamieszczone, to kolega Mateusz stwierdził, że ostatni wagon to jest właśnie Bautzen YB70. Czy rzeczywiście jest to taki wagon? No może i tak, moim zdaniem ciężko jest powiedzieć, czy rzeczywiście dach tego wagonu jest wyższy, może jednak jest, więc to by się okazało, że trzy wagony są ok. No to tym bardziej mi teraz głupio, że zrobiłem to z innym wagonem, no bo przecież kurczę, no jest praktycznie wszystko. No trudno.
Pociąg już przejechał, także przyszedł czas na szybkie omówienie filmu, omówienie tutaj użytych modeli. Jak widzicie, skład długi nie był, raptem 4 wagony, ale przyznam się szczerze, że takie najbardziej mi pasują. Mam porównanie do składu który widzieliście już parę dni temu. Ja robiłem go wczoraj. Pociąg TLK Podlasiak prowadzony husarzem. Teraz mam skład o wiele krótszy i zdecydowanie wszystko było dużo, dużo przyjemniejsze przy zabawie na makiecie. Ale dobrze, to już o modelach. Siódemka Piko w malowaniu PKP Intercity. Jest to, zdaje się, z firmy Piko chyba druga siódemka w tym malowaniu. Pierwsza była, zdaje się, 4E, chyba 108, nie, 193 EP07 czy EU07, już nie pamiętam, 193, a to jest EU07 342. Zdecydowanie jeden z najpopularniejszych w moich filmach modeli. Na te tysiąc kilkaset filmów, z których no ciężko mi powiedzieć, ale na pewno kilkaset jest z jazdami różnych składów na makiecie, to wydaje mi się, że to powinna być najbardziej popularna lokomotywa. Pamiętam, że najczęściej jej używałem. Na tyle, że zdążyła się swego czasu uszkodzić i była też bohaterem takiego odcinka o wybieraniu, zamawianiu części w sklepie, akurat w moim przypadku w sklepie Piko, na odszukaniu, jakie części potrzeba i tak dalej, i później wprost na potencjalnej podmianie. Tak? Także mi się również ten model uszkodził, tak mocno był przeze mnie eksploatowany, że parę przygód z nim miałem. Model, który to oznacza, że model ten bardzo, bardzo dużo przejechał na makiecie. No może nie są to przebiegi jak modeli, które jeżdżą całymi dniami na makietach wystawowych. Zdecydowanie nie tego kalibru. Nie robiłem nigdy serwisu tej lokomotywy w sensie tam smarowania, czyszczenia czy czegokolwiek. Ona jak jeździła, tak jeździ, ale naprawdę mnóstwo u mnie przejeździła. Co oznacza, że możecie się domyśleć z mojej tutaj tyrady słownej, że z modelu jestem bardzo zadowolony. Dobra, drugi wagon to w sumie praktycznie ostatnia na chwilę obecną nowość firmy Robo. Ostatnia edycja to jest dwójka z ryf PKP Intercity z ryflowanym dachem, a tuż za nią drugi tego typu wagon. Modele, które też jakoś w podobnym czasie teraz widzieliście albo widzicie w unboxingu. To są modele z grudnia 2021 roku na chwilę obecną, czyli na moment, kiedy kręcę ten film.
Żadne nowsze modele firmy Robo się jeszcze nie ukazały, co nie oznacza, że zapowiedzi nie były, bo te padają cały czas. Następnie trzeci model Roco, wagon 112A z tak zwaną popularną trumienką, czyli logo PKP w takich grubych kreskach, które nie wiem co mają tutaj symbolizować, czy wagon, czy po prostu jakąś lokomotywę, ale przez wiele, wiele lat niemalże święty Graal dla modelarzy kolejowych w Polsce. Oczywiście przesadzam z tym określeniem, ale bo w latach 90., czy no może niekoniecznie, bardziej w latach 2000, wtedy to modelarstwo bardziej się rozwinęło i przed nawet kilkoma, kilkunastoma laty, to tak naprawdę nie było niczego, tak? Brakowało wszelkich możliwych lokomotyw, wszelkich możliwych niemalże wagonów pasażerskich, wagonów towarowych. Z realnych modeli mieliśmy jakieś tam edycje ST44, jakieś węglarki. No nie było tego za dużo, to nie to, że nic nie było, bo coś tam było. Mieliśmy również choćby wagony YB70 od Tilliga czy Roco, zielono-kremowe i inne malowania, także nie to, że nic nie było, ale akurat wagon czerwono-kremowy pierwszej klasy z logo w trumience to był święty Graal, a już w ogóle nikomu się nawet nie marzyło, że można by było mieć polskiego Y tak naprawdę na rynku wtórnym. Zawrotne ceny czasami osiągały modele firmy tam Tillig, takie zielono-kremowe były kiedyś wydane, oczywiście modele fikcyjne, przemalowanki, ale i tak się cieszyły i każdy wtedy marzył o modelu rzeczywistego wagonów właśnie 112A. Później się ukazały, zrobiło to Robo ładnych parę lat temu, nawet się ukazał czerwono-kremowy z szóstej epoki z napisem PL, PKP i C, ale mimo to i tak przez kolejne parę lat nie mogliśmy się doczekać tutaj modelu właśnie z tą trumienką. No i cóż, w końcu się doczekaliśmy. Miano takiego <laughs> świętego Graala model ten oczywiście naturalnie stracił. Nikt by teraz nie powiedział, że to mogło być takim świętym Graalem, to co ja teraz twierdzę. Wiele osób by mi zaprzeczyło, że to zawsze o jakiejś innej lokomotywie marzyli, ale ja patrząc z boku, ja niekoniecznie byłem zwolennikiem, że to koniecznie musi być, ale patrząc z boku na wypowiedzi, na westchnienia utęsknione do przyszłych polskich modeli, to coś w tym wagonie było, że wszyscy zgodnie jednym chórem strasznie chcieli model takiego wagonu otrzymać.
No i tu wagon, tak jak wspominałem, mieliśmy wagony Tilliga i tak dalej, to jest właśnie wagon Tilliga, edycja na zamówienie dystrybutora firmy AMC Wrocław, troszeczkę poza oficjalnym tym, co wydawała firma tillig na cały tam rynek, wszędzie gdzie było, bo były wydawane wagony zielono-kremowe i również w malowaniu PKP Intercity. No ale to TLK nie było szerzej znane. Posiada numer sześciocyfrowy zaczynający się od piątki. Był to swego czasu jeden z kilku, czy może nawet kilkunastu takich modeli na specjalne zamówienie dystrybutora. I wtedy, kiedy się ukazał, no to no cóż, ukazał się kolejny model, wszyscy się cieszyli i fajnie, a potem, uwaga, model stał się niemalże reklamowany przez niektórych sprzedawcach na Allegro jako unikat. Model bardzo notował jakieś rekordy cenowe sprzedaży właśnie na rynku wtórnym na Allegro. No, myślę, że czasy te już bezpowrotnie minęły, bo dostaliśmy od Robo wreszcie wagon w tym malowaniu i wydaje mi się, że to pewnie nie koniec. Będziemy pewnie mieć inne wagony z czasem, być może również od firmy Piko, być może też i w końcu ktoś takiego Bautzena, w sensie jeszcze raz tillig, czy może Roco kiedyś nam wyda, stąd no już tak nie jest, że to był mocno poszukiwany wagon. A propos jeszcze tego wagonu, właśnie w poprzednim odcinku wskazywałem go jako winowajcę tego, że skład potrafił mi się wykoleić. Było słychać w poprzednim filmie trykotanie zestawów kołowych tutaj po torach, wykolejał się i się wkolejał, na szczęście jechał dalej. Wagon ten jechał jako trzeci, chyba, o ile dobrze pamiętam, może drugi w składzie dziewięciowagonowym. No i właśnie. Zawsze uważałem wagony tillig za posiadające bardzo dobre właściwości jezdne i mówię tutaj tylko wyłącznie o wagonach tych pasażerskich, popularnych Bautzenach, czego nie powiedziałbym o wagonach towarowych, na przykład węglarki Eanos. No ale te wagony zawsze miały fajnie, a tu proszę bardzo zaczął sprawiać mi problemy, czym byłem zaskoczony. I przez moment się obawiałem, że może ten model jest uszkodzony, może coś się z nim stało. Okazuje się, że raczej nie. Teraz jako czwarty na końcu jeździł bez najmniejszych problemów. To też jest właśnie taka aluzja Względem potencjalnego pomysłu, żeby tu zrobić rekordowo długi skład pasażerski na makiecie, żeby całą makietę otaczało to przejazd takich wagonów pasażerskich. Otóż donoszę, że jest to raczej niewykonalne, nie mam pojęcia, jakie modele musiałbym dobrać, jak musiałbym kombinować, żeby to pojechało, żeby pojechało coś dłuższego, jak rekordowe gdzieś w moich filmach składy 14 czy 15 wagonowe. Jeśli chodzi o długość, to myślę, że pewnie ze 20 wagonów to by się zmieściło, może 20 parę, ciężko powiedzieć, ciężko oszacować, a ustawiać absolutnie nie mam zamiaru, bo to nie jest nic przyjemnego, żeby ustawiać tu wagony pod drutem. Ileś by się tych wagonów zmieściło, natomiast 100% by to nie pojechało, nie ma najmniejszych szans. Chodzi oczywiście nie o możliwości modelu lokomotywy, który by tego nie uciągnął, tylko chodzi po prostu o pierwsze wagony za lokomotywą, które poddałyby dosyć dużym siłom na kinematykach krótkiego sprzęgu i raczej zdecydowanie wylatywałyby, były na łukach, byłyby spychane, wykolejałyby się i tak dalej. Tak? To nie jest absolutnie to samo, co krótkie wagony towarowe. Dobrze, to tyle w temacie tego składu. Tyle z takich bieżących przemyśleń. Zawsze mam jakieś tam przemyślenie, jak się bawię na makiecie, na bieżąco się właśnie z nimi dzielę i już w takim stałym temacie komentowanym to tak, może akurat pod tym filmem żaden komentarz by nie padł, jak pod innymi, gdzie elektrowóz jechał ze złożonymi komentarzami. Wiele osób sili się, nie wiem, czy na uszczypliwość, czy na złośliwość, czy na oryginalność, czy na celność komentarza. Wydaje im się, że jakiś celny komentarz, wstawiając mi szpilę, że co to za jakim cudem elektrowóz jedzie z opuszczonym pantografem, jak to jest możliwe i tak dalej. No to tym razem elektrowóz pojechał z podniesionym pantografem. Oczywiście zaraz pojawią się zarzuty, jakim cudem pojechał po linii niezelektryfikowanej. Pozwolicie, że już po prostu to przemilczę, bo nawet nie mam siły odpowiadać na takie złośliwości, bo inaczej nie jestem w stanie tego określić. No dobrze, to dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Zapraszam do oglądania innych filmów na kanale. Żegnam się z Wami. Cześć.